Witajcie widzowie, z tej strony lexonidas, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Bed Warsy, tym razem na Lucky Blockach. Dzisiaj ze mną jest Adim. Adim, możesz się przywitać. O, właśnie wszedł.
Witam.
Gdzie ty jesteś?
Gramy.
No dobra, dawaj.
Ja jestem przy...
No dobra. Gramy na duosach. Nie mamy jakiegoś dzisiaj...
O, nie.
Co, co jest? Loguje się. O. Ogólnie my czas, bardzo często i pra, praktycznie zawsze gramy na Bedwarsach, na y, M C Hubie, bo to jest mój przynajmniej ulubiony serwer.
Nie, nie.
<clears throat> I tam się właśnie poznaliśmy z Adimem, więc jak, chce, jak chcecie, żeby, jak chcecie, żebyśmy nagrali filmik o M C Hubie, to dobijajcie pięćdziesiąt subskrypcji.
Mhm. No. A, idziemy.
To jest też cel.
Ej, w sumie tam jest. Tam jest znak zapytania, co oni może robią. Pewnie robią jakiś tryb.
Gdzie? Gdzie jest znak zapytania?
No, jak masz lobby ten y, hubowe, to po środku wszystkich trybów masz znak zapytania. Y, czekaj. A?
Mhm, okej. Lucky block.
A, okej.
Dobra, co mi dropnie? Nic, szkło. Ale fart.
Diamencik.
O, kolejny lucky bloczek.
Nie.
Bo jest ponad to i to
O, złoto. Jej.
Dobra.
I lucky bloczek, a my sobie zbrojkę tam kupujemy. Obsydian. Jej. Co to jest? A nie, to jest tęczowa wełna. A co w tym chodzi? Okej.
Mam ciastko.
Okay. Nice.
A to jest taka wełna. Ta wełna coś robi chyba.
Nie, ta wełna zmienia kolor po prostu, jak się ją postawia.
Nie wiem.
I jest różnokolorowa.
Mhm. Jest jak ten drzew. Co to?
Drabinki. Nice.
No.
Dobra, ja potrzebuję siedmiu złota. O, dzięki. Mogę ci dać resztę, jak mi zostanie. Masz tu trzy złota.
Dobra. O, zapalniczka.
Dobra, i od razu kupiłem ostrość.
Kiedy to się skończy?
Ty, mam diamentowego Lucky Blocka.
Jeszcze jeszcze tutaj.
A ja mam łuk.
E.
Co to? Ty, wy...
Ej, ty...
Emeraldowy?
Mam łuk.
No, jaki?
Lodowy.
Jaki?
Lodowy. Jakoś trafię, to zamrażam go.
Co on robi?
Jako, z tego, co mi się wydaje, jakoś trafię, to go zamrażam.
Aha.
Ale to ma tylko jeden strzał.
Mhm.
O kurde.
A ja dwa lucky bloczki. O!
O. Haha.
Ej, mam most. Mam most. Nie dotykaj tego, bo to buchnie.
Ej, zabiłem gościa.
Okej. A ja mam most. I dokąd? Do pomarańczowych?
E, do białych, do białych dawaj. Oni nie są uzbrojeni jakoś super.
No, tak.
Do białych? To czekaj.
Tak, tak, przed chwilą mnie zaatakował jeden. Bum. O,
Mój.
<laughs> Perła.
Co to? O, P? No. Kolejny fireballek.
Jej.
Pyk.
Dobra, ja sobie tutaj siedem, siedem złotych odkładam. I chodź, chodź, chodź na białych.
Ty.
Najlepiej.
Gdzie? Czekaj. Tylko. Dobra.
Dobra, ej, chodź, bo oni tutaj mają most.
U, czekaj.
No.
Oj.
Ach! Ach!
No nie.
Ach! Ajajaj.
Ej, ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię.
A co?
Zrobię most.
O! Dobra. Koniec tego dobrego. Było, było dobrze, ale się skończyło.
To jest zmontowane A ja u mnie. Dobra.
Biali pożałują.
O, sześć lucky bloków u, u tych pomarańczowych było.
O.
Łuk, pał, uderzenie dwa, budulec.
Dobra. Nie ma kilofa. Ach, kurde. Ej, tak blisko, bo ja białych zrobiłem, a kilofa nie miałem.
Mhm.
I nie miałem jak im y, beda zniszczyć.
Mhm.
Um, dobra. E, szmaragdowy.
Co ty, czym dro... Magiczna różdżka. Wow.
Co ona robi?
Chyba odpycha. Ale jestem pewien.
Nie! Ty, czekaj. Ona chyba waliła te firebole.
Nie. Nie mogę walić fireballa. Ale muszę ulepszyć kill off.
Okej.
No na pewno. Diaksowy kill off. A la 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 la.
Mm.
Mam diaks kill off.
Dobrze. O, ty, pająk. To ma. Ty, łuk z niego dostałem.
Kobłęby, kobłęby, mam kobłęby.
Pająka.
Mam kobłęby, nice.
Ty, co jest? Ej, ja mam nie... Ej, chcesz pójść tam na niewidce? Na trzy minuty?
Dobra, czekaj, bo biją.
Ej, masz niewidkę.
Dzięki.
Na trzy minuty.
Dobra.
O!
Dobra, wypij niewidkę.
On leci. Ja buduję beda. Dobra, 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 dawaj, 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 dawaj.
Nie! <laughs>
Nie. I teraz on wieje, zabuduje się szybko. To wiesz co? Pyk to.
Jezu.
Chryste.
No i już po wszystkim.
Dobra, co? Nie. O, kilof. Mam. Co ja mam? Golema. Nie przyda się.
O, złote jabłka.
Ej, idziemy do innej bazy.
No.
O.
W sumie my nie mamy już łóżka, więc się ten...
Ty, ty, zleciał żółty, ten biały.
<laughs> No.
Zleciał.
Ej, dobra, ja idę kupić wełnę. O kurde. Ej, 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 ej.
Ty, po co różowy?
Pocuch, spocuch, spocuch.
Nieźle. Chyba.
Ja wieję, ja wieję, nie? Ja wieję.
Po tu, po tu.
Chłop, jaki on jest...
A, dedłem. Na poceniec.
O kurde.
Le, powiem ci, że słabsi są na rapach.
O, bo, bo, bo.
Na rapach są słabsi.
Aj, aj, aj.
Idziemy na rapy? Na rapach pograć?
Nie, dzięki. Wolę tu.
Nie wiem.
No dobra, ile to już trwa? W ogóle chcę zobaczyć. osiem minut.
Nie wiem.
To myślę, że jeszcze jedna rundka Lucky Blocków i...
Nie wiem. Dobra.
Dlaczego wyszłeś?
Małe lobby. No i to większe. Większe. Ty, pa, Leon.
No.
Leon.
Kileon. O kurde. Ej ty! Ma... O kurde, wdało się. To jest moja ulubiona postać. Mam na imię Leon, Ej, ale tak naprawdę.
Aha. O, dobra, mamy z nim sojusz. Mamy soja. Dobra, mamy soja z nim.
Ta. Jezu.
Ko I Korniszonem. Leon i Korniszon ich nie bijemy.
Dobra, ich nie wiemy. Chciałam napisać soj, ale trudno. No dobra, żeby wam tego nie, prze, nie przedłużać, zatrzymam filmik.
Dobra, mamy już soja. Dobra.
No dobra, bo już wyszliśmy.
Ty, leć może już do żółtych.
Co?
Szybko.
No dobra.
Leć do żółtych szybko.
Żeby nas nie zbanowali za soj.
No. O, ty, łuk. Power dwa. Na trzy te hity. Trzy użycia.
A to nie ci.
Zniszczyłeś mi łóżko?
Zniszczyłem im łóżko, ale to nie ci, to nie ci.
No wiem, nasi, oni są tam.
Zniszczyłem im łóżko.
Dobra.
Tam jak skończysz, to może do Bed Warsach pojedziemy.
Dobra, jak będę miał kamienny mieczyk, to... To git. O.
Ja robię, ja robię teraz im chyba wjazd i rozjazd.
Mam dwa koksy, mam dwa koksy. Ci panie. Ej, no oddaj.
Dobra, ty, lecimy.
Oddaj.
Czekaj, nie mam. Nie mam. Naprawdę. Dobra, ho. Ho, robimy wjazd im.
Dobra, kurde, czekaj. Fireballki.
Fireball, idealnie. Dobra, let's go.
A tak by the way, Adam, ja zbieram na wiesz co? Tą broń jakąś zbieram.
Tak.
Mam. Ile oni mieli żelaza? Jo, kur... Jo, dupie.
I nie zabiłem nikogo, bo byłeś ode mnie szybszy.
Fajnie to. No.
Pomarańczowi do nich idą.
No.
Dobra, ej, ja kupuję żelazną zbrojkę.
Dobra, ty, ja też.
Ej, pomarańczowi.
Ja kupię te.
Ej, pomarańczowi, chodź, chodź.
Co? Robią nam wjazd?
Chodź, tak, tak, tak.
O, spadł. Ty, ja sobie kupię strzały.
O kurde. Ej, to nie jest ten chłop, który jest napocony? To jest ten, to jest ten napocony. On jest napocony.
U! Dobra, jest git.
Nice. Ej, dobrze grasz.
No. Złoto.
Dwa firebole.
Ja kupię też fireball. Ja mam cztery fireballki.
Pięć.
Ty, tam jakieś ity leżą. Ja se... Spadłem.
To są te wełny różnego koloru.
Aha, dobra. Nie wiem. Proszę. Moje, moje!
Moje, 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 moje.
Moje! Moje!
Masz.
Mamy
Nie jestem chamski. Ej, pe perłę.
perełka. No nie, on rzuci ten pet coś. Wal! Wal, wal. Tak, możesz tu wal.
Noż kurde.
Dawaj.
O kurde, T N T!
No i...
No, no znów się...
Jest.
Nie, nie! No i napoceni.
Jezus. Na poceńcy, na pocuchy.
Z pocuchy.
Padamy?
Dobra, ja wieję. O kurde.
Padamy.
Nie widzieliście tego, nikt tego nie widział.
Ła! On skoczył do mnie.
Ach.
Prawie, prawie położyłem, prawie położyłem jednego.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Zdednąłem.
Aha. No to co widzowie, ja już muszę was chyba pożegnać. No. Albo jak myślisz, jeszcze jedna rundka?
Nie, to koniec już zaraz.
No dobra. To co?
Dziewięć, trzy.
Ja, ja was żegnam i nara. Przypominam wam, że jak dobijecie...
Ty dedłeś?
No tak. Przypominam wam, że jak dobijecie pięćdziesiąt subskrypcji, to nagram filmik z M C Hubem.
Mhm.